Z notatnika dietetyka. Twoje zdrowie w Twoich rękach. A B C żywienia z Magdaleną Kopel.
Witam. Dziś wracam do Państwa z tematem przypadłości, która niestety, zwłaszcza w wakacje, spotyka pacjentów dość często, czyli kilka słów o zgadze. Choroba refluksowa przełyku, zwana też GERD, to zespół dolegliwości wywołanych zarzucaniem treści żołądkowej do przełyku, powodujące pieczenie, czyli właśnie tak zwaną zgagę. Refluks towarzyszy nieprawidłowej czynności dolnego zwieracza przełyku, towarzyszy też zaburzeniom opróżniania żołądka o różnym pochodzeniu, ale także towarzyszy otyłości i, co wie większość kobiet, ciąży, zwłaszcza w późnym jej stadium. Do rozwoju choroby refluksowej przełyku może dojść także w przebiegu niektórych chorób, na przykład cukrzycy, chorób związanych z przewlekłym nadużywaniem alkoholu, przepukliną, ale i po usunięciu pęcherzyka żółciowego, przy SIBO, przy przeroście Helicobacter pylori. A do tego refluks to choroba, która niestety objawia się i postępuje z wiekiem. Do typowych objawów refluksu należą puste odbijania, uczucie cofania się treści żołądkowej czy palenie w przełyku. Czasami jest to też rozpieranie w klatce piersiowej, po lekkie palpitacje włącznie. Postępowanie dietetyczne omówiłam w jednej z poprzednich audycji, które można sobie odsłuchać na platformach Anchor i Spotify, a dziś na podstawie najnowszych badań chciałabym doradzić, jak jeszcze można sobie pomóc, by żołądek nam nie doskwierał, dobrze trawił i nie nawracała zgaga. Produktami, które wspierają żołądek przy piekącej zgadze, jest na przykład siemię lniane, które namoczone w ziarnach lub zmielone świetnie zaśluzowywuje żołądek. Kojąco będzie też działać mastika, która działa osłonowo na śluzówkę żołądka, redukuje dyskomfort związany z Helicobacter pylori, przywraca świeży oddech i poprawia higienę przewodu pokarmowego. Dobre są też napary, ale nigdy nie gorące, z rumianku, pokrzywy, kopru włoskiego, gdyż one neutralizują kwas solny wytwarzany w żołądku i działają przeciwzapalnie. Z kolei na pobudzenie produkcji śluzu w żołądku i przełyku dobrze działa na przykład lukrecja, która ochroni nabłonek żołądka przed kwasem solnym. Najskuteczniejsza jest forma D G L lukrecji. Pacjenci chwalą sobie też olej z czarnuszki, aloes, miód manuka i probiotyki z grupy Lactobacillus, Bifidobacterium czy Saccharomyces boulardii. Części pacjentów pomaga także kolostrum. Pamiętajmy, że choroba refluksowa może mocno pogorszyć nasz komfort życia, może ograniczyć naszą wolność kulinarną, wpływać na aktywność fizyczną i ogólne samopoczucie czy radość z życia. Jest też jednym z czynników mających niestety wpływ na rozwój raka żołądka. Dlatego pamiętajmy na co dzień, ale i od święta, że nasz żołądek, jak każdy mięsień, ma granice swojej wytrzymałości oraz że żaden żołądek niestety nie został przystosowany przez naturę do plastikowego jedzenia, alkoholu, kolorowych napojów, dodatków do żywności, leków, toksyn, narkotyków czy takiej ilości stresu, jaką sobie niestety fundujemy często od śniadania. Lato to świetny czas, by zmienić dietę i nawyki żywieniowe na lepsze, do czego w każdej audycji naszych słuchaczy serdecznie zachęcam.